Cześć, ja jestem Udenix i jest ze mną dzisiaj Chory Portier.
Witam wszystkich.
Dzisiaj będzie nasz pierwszy odcinek z pierwszej serii,
Tajemnice Strasznego Lasku
w której będziemy zwiedzać straszny lasek.
oraz jego tajemnice i straszne zagadki
No. <laughs> Zagadki, tak. Są też słyszałam, że są w nim również dziki, bażanty też czasami.
i dziwne odgłosy.
No. Ale dzisiaj jeszcze do niego niestety nie pójdziemy, bo dzisiaj przedstawimy, o co będzie mniej więcej chodzić w tej serii.
A więc będziemy zwiedzać straszny lasek i po tych naszych podchodach,
W podchodach ze zwierzętami.
no właśnie, będziemy sprawdzać, co tam on kryje za sobą. Są różne, podobno straszne, z nim związane legendy, ale to w czasie serii wam poopowiadamy, jak będziemy w danym miejscu.
Wymyślone.
No pewnie wymyślone.
Przez dzieci. <laughs>
Chyba tak.
To, no to...
No, mniej więcej chcemy, żeby się udała nam ta seria, bo to jest nasza pierwsza seria.
<laughs> Moja pierwsza.
Przynajmniej u Denixa. A więc
Chory Portier miał już parę serii.
niekoniecznie.
No nie serii, ale filmik.
No ale parę filmików.
Powiedz tytuły, żeby mogli oglądać, jakby zechcieli.
No to Mafia 2, efekty wybuchające auto i pościg z policją, Mafia 2, pościg z policją, jak również Mafia 2, jak ukraść kartki bez wywoływania alarmu na benzynę.
Na benzynę.
No i tam o moim psu parę simów, Simsów 3, no i tp.
Parę film. No i tym podobne.
No właśnie, aha, i jeszcze zamierzam nagrać serię Amnezji.
Mroczny obłęd.
No właśnie. Jeszcze jej nie przechodziłam, ale mam nadzieję, że mi się uda ją przejść. Słyszałam, że jest straszna, ale nie wiem, przekonam się na własnej skórze.
No to byłoby na tyle w naszym pierwszym odcinku.
No właśnie.
Czekajcie na drugi odcinek. Tym razem pójdziemy już do strasznego lasku. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i cześć!
Siema!